Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie, moi drodzy. 2 stycznia 2026 roku, drugi dzień Mistrzostw Kozicy Harpagańskiej. Tu liczyć się nie będą kilometry, a ilości metrów podejść. Także, jak to ładnie zawsze mówiłem, lecymy, nie śpimy w kolejnym roku. Au. Witajcie, moi drodzy. W pierwszym dniu drugiego tygodnia Mistrzostw Kozicy Harpagańskiej. Troszeczkę, proszę Państwa, te odcinki podsumowujące moje przygody związane ze zdobywaniem metrów będą nieco inne niż w tamtym roku. Nie będę Wam robił z każdego tygodnia pojedynczych dni, tylko po prostu będziemy robić sobie takie większe podsumowanie. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.